Dzień dobry, Goran Andrijanić wpolsce.pl, to program Mam do was pytanie panowie, ze mną w studiu kolegi Marcin Wikło i Marek Pyza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, czy katolicy mają problem z papieżem Franciszkiem? To jest <laughs> następne pytanie. Co prawda trochę prowokacyjne, ale obawiam się, że nawet niedalekie od rzeczywistego stanu rzeczy. Jest coraz, no niestety, coraz większa liczba katolików, która nie rozumie niektórych posunięć papieża, nie rozumie niektórych jego przemówień. Muszę przyznać, że często no jestem wśród nich i chyba również moi koledzy, tak? Oczywiście w ostatnich czasach chodzi głównie o stanowisko papieża wobec wojny na Ukrainie i wypowiedzi, które mogą być przetłumaczone w różnych sposobach. Ostatnim stwierdzeniem było oczywiście to, które zostało podane w wywiadzie dla dziennika Corriere della Sera. Przypominamy, Franciszek stwierdził, że jednym z możliwych powodów rosyjskiej napaści na Ukrainie mogło być szczekanie pod drzwiami Rosji przez NATO. No właśnie, panowie, zacznijmy od tej, dużo tego jest napisane w Polsce na temat tej relacji papieża Franciszka wobec wojny na Ukrainie. My tutaj też rozmawialiśmy na ten temat kilka razy, ale chyba jest to taki ważny temat, że musimy się trochę wrócić do tego. Jak wam się to teraz wydaje? Wygląda, że po tym pierwszym okresie jest trochę tak, trochę spokojniejsze, to znaczy było spokojniejsze do tego wystąpienia w Corriere della Sera, które chyba jest najgorsze do tego momentu, tak?
Znaczy jest takie najbardziej jednoznaczne, tak? Znaczy to jest coś, takie słowa, które rzeczywiście, jeżeli one takie padły, bo ja ciągle nie jestem pewien, czy tak literalnie to brzmiało, bo z tego co pamiętam, to było omówienie wywiadu, a nie sam wywiad, czyli to nie było,
No ale też nie było zaprzeczenia Stolicy Apostolskiej, jakiegoś podważania tych cytatów z Franciszka.
nie było, tak. Nie było, chociaż uważam, że no tutaj może
To prawda, nie było nieautoryzacji wywiadu, to też prawda.
nie było.
Co smatram poważnym błędem, że nie się robi ta autoryzacja. No.
No tak, no więc mamy stan taki, jaki mamy i możemy sobie rozważać. Nie wiem, czy jestem na tyle jakby gorliwym katolikiem, żeby móc krytykować, czy też rozważać to, co sobie papież myśli, ale traktuję go w tym momencie jako głowę państwa, jako polityka i pod tym politycznym kątem gdzieś możemy tutaj rozważać, co taka wypowiedź daje, bo czy to mówi głowa państwa watykańskiego, czy głowa państwa jakiegokolwiek innego, no to jest to jakieś wytłumaczenie zbrodni, bo z tym przecież mamy do czynienia na Ukrainie i to budzi we mnie taki sprzeciw. No, to są słowa, które paść nie powinny, a jeżeli próbujemy to jakoś tłumaczyć, to na pewno nie jest to jeszcze ten moment.
No jeśli by traktować Franciszka tylko jako głowę państwa, to ta wypowiedź jest jeszcze gorsza dla jego wizerunku, tak chyba trzeba by powiedzieć. Nie chcę używać zbyt mocnych słów, no ale jest to wypowiedź, która nie powinna się zdarzyć. No człowiek tak światły przywódca państwa, wciąż to podkreślam, no, świata zachodniego w dodatku nie powinien usprawiedliwiać w jakikolwiek sposób rosyjskich zbrodni na Ukrainie. Natomiast Franciszek jest też głową Kościoła i no, chyba nie powinien się wypowiadać w taki sposób, żeby budzić konsternację wśród owieczek tego Kościoła, żeby miliony katolików na całym świecie musiały się zastanawiać, o co chodziło Ojcu Świętemu.
No właśnie, tutaj tak, to już nie jest kwestia tylko dyplomacji. Według mnie nie musi człowiek być gorliwym katolikiem, żeby ta słowa miała jakieś konsekwencje.
Znaczy źle się czuję z tym, że my mamy w ogóle wątpliwości co do jego słów, że głowa mojego kościoła, którego jestem członkiem, nie jest w stanie nazwać zła złem i najeźdźcy najeźdźcą, a ofiary ofiarami, bo to jest takie rozmycie.
Tak, ale to jeszcze raz, to nie jest kwestia dyplomacji, tak? To jest kwestia elementarnej etyki, tak?
To jest też kwestia dyplomacji.
Też kwestia dyplomacji, ale takie wypowiedzi są w tym sensie etycznym też bardzo problematyczne, no.
Też kwestia dyplomacji. No właśnie, i to dla katolików to może być problemem, że jakby no te granice zła, które my sobie do tej pory gdzieś tam przyjmowaliśmy, wyobrażaliśmy, są tutaj jakoś takie rozmyte, przesunięte. Ktoś kogoś, a to może następne, bo nie mamy następnych zdań, ale dopowiedzmy sobie, no to kto tu kogo sprowokował? Czy to szczekanie to nie było takie, że no najpierw to my wyskoczyliśmy, czy wszyscy jesteśmy winni? O, bo to są takie też słowa, które padają.
No. Tak padło, tak?
Padły z ust Franciszka zresztą takie słowa, że wszyscy jesteśmy winni w kontekście wojny na Ukrainie, czyli i Ukraińcy są winni, i Polacy są winni, każdy się powinien uderzyć w piersi.
Tak.
No są to rzeczy niedopuszczalne, nawet jeśli weźmiemy pod uwagę tę teologię wyzwolenia, w której wzrastał Franciszek.
Tak, ale to jest też taka...
No to mimo wszystko
Ale to już były takie interpretacje, że kiedy on powiedział, wszyscy jesteśmy winni, że to trzeba zrozumieć w takim wymiarze duchowym, metafizycznym. Natomiast kłopot jest w tym, że mówią się takie rzeczy w momencie, kiedy się ludzie zabija na Ukrainie. I tutaj tak
No właśnie, bo ta wspólna droga krzyżowa, gdzie postawił obok siebie Ukrainkę i Rosjankę, gest do delikatnie mówiąc kontrowersyjny w tym momencie.
to też.
Bo ja rozumiem, że celem głowy Kościoła jest to, żeby doprowadzić do jakiegoś pojednania, ale przecież każde jakby pozbycie się grzechu też ma swoją drogę. To jest też jakby najpierw wyznanie tego grzechu, potem pokuta, potem jakby no, taki szczery żal za te grzechy i dopiero potem gdzieś wychodzimy na prostą, gdzie się tego grzechu pozbywamy.
jakaś skrucha, zadośćuczynienie
Brakuje mi skrucha,
Skrucha.
jeszcze jest
zadośćuczynienie, tak.
Tak.
warunkiem sine qua non.
Jakie przebaczenie bez skruchy tego, który zrobił zbrodnię?
Jeżeli mówimy o pojednaniu, to akurat uważam, mistrzem był w tym Jan Paweł II. Ja mam przygotowany cytat z czerwca 2001 roku z jego ukraińskiej pielgrzymki, z tego, co powiedział we Lwowie. Ciągle są napięte relacje między Polakami i Ukraińcami, jeśli chodzi o o historię, ale Jan Paweł II powiedział wówczas, niech dzięki oczyszczeniu pamięci historycznej wszyscy będą gotowi stawiać wyżej to, co jednoczy, niż to, co dzieli, ażeby razem budować przyszłość opartą na wzajemnym szacunku, na braterskiej wspólnocie, braterskiej współpracy i autentycznej solidarności. Mechanizm, można powiedzieć, jakby ten sam, bo są jakieś zwaśnione narody, jakiś problem, który leży między narodami, ale papież apeluje do tego, żeby się wznieść ponad to i gdzieś do przodu popchnąć te wzajemne relacje, również sobie pewne rzeczy wybaczając. Tylko że to już mówimy kilkadziesiąt lat po przepracowaniu, po wielu słowach, wielu rozprawach, które padły. I ciągle pewnie też jakby tutaj też papież namawia do tej pracy. Papież Franciszek w tym momencie do żadnej pracy nie namawia. Po prostu.
Ja muszę tutaj powiedzieć, bo ja o tym już pisałem, bo ja pamiętam, jak to było w czasach wojny w byłej Jugosławii, jak to było z nami, Chorwatami, z Serbami i jaki angażment Jana Pawła II był w tym wszystkim. Znaczy on w każdym momencie, to co się często mówi tutaj, że nie może papież powiedzieć w sensie politycznym, kto jest agresorem, a kto ofiarą. Znaczy Wojtyła też nie mówił, Serbowie są agresory, też nie mówił, ale było jasne, kto jest tutaj atakowany, kto się broni, a kto jest ten, który atakuje i kto jest agresorem. Po prostu z jego retoryki to było bardzo jasne i proste. I te jego wiadomości były dla nas bardzo ważne. Natomiast tutaj się coś innego dzieje. Jest dużo tych teorii, że tutaj nie chodzi o tym, o papieżu, ale chodzi o jego doradcach. I to jest bardzo, bardzo dla mnie fakt ważny, bo cytuję Tomasza Terlikowskiego, który powiedział w ten sposób, jak papież na temat tej wojny myśli może nie całość, ale pewna istotna część nie tylko Watykanu, ale także włoskiego kościoła. I to jest najbardziej niebezpieczne. To jest dla mnie ważne, że dobrze, może papież, który nie jest z tego kontekstu, to nie rozumie, ale co z jego doradcami?
No, z tymi doradcami jest taki sam problem jak z samym Franciszkiem, tak się wydaje. I to też nie tylko w ostatnich tygodniach widzimy w kontekście Ukrainy, ale szerzej, no, kryzysu Kościoła w wielu krajach, kryzysu wokół skandali pedofilskich, to co się działo w Chile parę lat temu z ingresem jednego z biskupów, kiedy papież i jego otoczenie stawali za nim murem, pisała o tym, przypominała niedawno Dorota Łosiewicz na łamach tygodnika Sieci, no to to były wydarzenia skandaliczne, z których papież nie chciał się wycofać właściwie do ostatniego momentu. No, bronił człowieka, wobec którego protestowali masowo katolicy w Chile. Połowa deputowanych do parlamentu chilijskiego się podpisała pod takim listem do Franciszka wówczas. Tutaj w sprawie Ukrainy i rosyjskiej agresji ja się tak zastanawiam, czy należycie zrozumiano w Watykanie Ten błąd, bo to najdelikatniej tak możemy ująć, ten błąd w wypowiedziach Franciszka, bo mieliśmy przecież przed tygodniem wizytę szefa watykańskiej dyplomacji na Ukrainie, arcybiskupa Gallaghera. Tyle, że no znów ta wizyta była planowana jeszcze przed agresją rosyjską, czyli to nie były jakieś ekstraordynaryjne środki zaradcze, żeby zmienić nieco wizerunek Watykanu wobec agresji Putina na Ukrainie.
Ja powiem szczerze, jeśli by nie było kardynała Krajewskiego, który jest na Ukrainie, który dużo czasu był na Ukrainie, naprawdę by się wydawało, że Watykan w ogóle nie kompletnie zlekceważy to, co się dzieje na
Tylko,
To już nasi
Ukrainie.
że zobaczcie, do jakiego rozjazdu to prowadzi w Kościele w ogóle.
duchowni,
No bo teraz jak wytłumaczyć w związku z tym wizytę polskich biskupów na Ukrainie, którzy byli w Buczy, byli w Borodziance, widzieli te miejsca zbrodni, tam był
i z nimi zresztą spotkał się arcybiskup Gallagher.
Tak jest. Arcybiskup Stanisław Budzik był, prymas Polski Wojciech Polak, oni tam byli po prostu, tak? I teraz, czy to jest inny kościół niż ten, którego głową jest papież Franciszek? Czy ta część kościoła rozumie, ta część kościoła nie rozumie?
To bardzo odważna teoria.
Czy to jest prawa ręka nie widzi tego, co robi lewa ręka? No, jest jakaś taki, no, konsternacja, tak, w tym momencie.
Ale to się dzieje, nie wiem, czy zauważyliście, na przykład i list arcybiskupa Gądeckiego do patriarcha Cyryla też był w jakiś sposób reakcja na to, co Watykan miał zrobić, tak?
Dlaczego? Tak, tylko czy to jest tylko regionalizm?
Bo Watykan nie reagował na wypowiedzi.
Bo polscy biskupi, mając blisko Ukrainę, mając blisko Rosję, absolutnie rozumieją, kto jest tutaj agresorem.
I rozumieją, że głosy Franciszka szkodzą Kościołowi w naszym kraju.
A szkodzą Kościołowi.
Dlatego czują, że muszą zabrać głos.
Tak, tak. Natomiast jeśli chodzi o papieża, trochę sobie lekceważy te sprawy wschodnie. Przypominam, kiedyś był taki incydent z tym, że pozwolił sobie przypiąć tą wstążkę grigoriewską, czyli ten symbol rosyjskich najeźdźców w tym momencie, taką pomarańczowo-czarną. Robił to z radością, tak jak przyjmował różne inne symbole. No jednak musi mieć świadomość, że przyjmowanie przez papieża, przez głowę kościoła symboli i jakby uwiarygadnianie ich, no znaczy coś więcej niż jak my byśmy tutaj nawet się wszyscy tymi wstążkami obwiesili.
Jest tutaj jeszcze jeden kłopot. Tutaj nie chodzi tylko o wojnę na Ukrainie. No, przed wojną na Ukrainie byli wierni, którzy w niektórych wypowiedziach, no powiedzmy, dostrzegali niejasności. Chodziło o kwestiach dotyczących jego oświadczeń albo nawet jego decyzji w sprawie nauki katolickiej, na przykład zwłaszcza tych związanych z adhortacją Amoris Laetitia, o tych dyskusjach o tym, kto może, kto nie może przyjąć komunii, albo nawet ten list papieski Traditionis Custodes.
No tak, ale mamy dogmat o nieomylności papieża, który w kwestiach wiary nas katolików obowiązuje.
No.
Tak jak mówię, jeżeli wykraczamy tutaj w taką sferę dyplomatyczną, czyli to, od czego ja właściwie dzisiaj swoją wypowiedź zacząłem, no to tutaj już możemy się chyba różnić i nie zgadzać.
Ale nie w wszystkich przypadkach, to też prawda. No.
A co do spraw wiary i tego, jak Franciszek chce prowadzić ten kościół, no został do tego jakby wybrany i wyznaczony.
Tak, tylko i ta adhortacja, i ten list papieski też nie są kwestie tego nauku, gdzie ta dogma nieomylności jest ważąca. To znaczy, to nie powiedziano ex cathedra, nie powiedziano z jedności z biskupami. Także ja chcę przeczytać jeden bardzo ciekawy, bo niedawno temu miałem wywiad z księdzem Robertem Skrzypczakiem i on dał takiej definicję sytuacji O co chodzi z tym pontyfikatem? Papież Franciszek postawił na aksjomat wyższości czasu nad przestrzenią, o czym pisał w swojej programowej adhortacji Evangelii Gaudium. Chodzi o to, że ważniejszy dzisiaj jest proces zmiany, aniżeli trwania przy depozycie wiary w dawnym, niezmienionym kształcie i rozumieniu. Dodatkowo w środowisku bliskim Ojcu Świętemu zaczął wybrzmiewać postulat zmiany paradygmatu. W niektórych przypadkach, być może wbrew intencjom papieża, można odnieść wrażenie, że ktoś nam chce zmieniać silnik w samochodzie rozpędzonym na autostradzie. No ten obraz zmieniania silnika w samochodzie rozpędzonym na autostradzie to naprawdę wygląda trochę, trochę niebezpieczne, tak?
No oczywiście, że wygląda to niebezpiecznie, a zwłaszcza z perspektywy Polski to widać. No my Polacy mamy, mam wrażenie, tutaj poważniejszy jeszcze zgryz z wypowiedziami Franciszka niż inne narody, no bo my doskonale pamiętamy Jana Pawła II i wydaje się, że chcielibyśmy, żeby głowa naszego Kościoła zabierała głos, tak jak Jan Paweł II zabierał głos w sprawach nie tylko wiary, ale w sprawach etyki, takiej uniwersalnej etyki, również w sprawach politycznych. Nie bał się tego pod każdą szerokością geograficzną Jan Paweł II i zawsze jego słowa były mądre, były przepełnione wiedzą, troską i mądrością. No dziś jesteśmy w takiej sytuacji, w której no chyba zaczynamy jednak woleć, żeby głowa Kościoła katolickiego skupiała się wyłącznie na kwestiach religijnych, wyłącznie na kwestiach wiary, żeby lepiej już ten Franciszek polityki, jakichś spraw obyczajowych, lepiej, żeby nie dotykał, bo to się coraz bardziej rozjeżdża.
No widzisz, ale jeżeli w kwestiach wiary, no to też pamiętamy krótki, bo krótki, ale pontyfikat Benedykta, tak? I jeżeli sprawami wiary się zajmować i dogmatu, no to ja akurat bardziej odpowiadał mi, jeżeli mogę to w ogóle ocenić. No taka dogmatyczne podejście dosyć twarde i ortodoksyjne Benedykta XVI, tak?
No tutaj się naprawdę dzieje jakaś zmiana. To ten pontyfikat jest inny. Czy katolicy mają problem z papieżem Franciszkiem? To jest nasze pytanie. Może być, że są jakieś przestrzenie do problemu, ale według tego wszystkiego on jest naszym papieżem. No, dziękuję bardzo. Pozdrawiamy i zapraszamy na następny odcinek po krótkiej przerwie.
Amen.